Dzień dobry, dzień dobry. dwudziestego dziewiątego sierpnia mamy jedynka, dwójka, jedynkę biorę. Oczywiście daj znać, kochanie, co Ty wybierasz dziś ten piąteczek, ten cudowny, radosny dzioneczek. A więc tak, jedyneczko, jeżeli jesteś tu, <laughs> no, wielkie szczęście, dzień radości, swobody, lekkości, dobrych umów, dobrej perspektywy, dobrych utargów, dobrej rozmowy, no w ogóle dzień, dzień, gdzie możesz radować się, nawet drobnostki, kochanie, ale tutaj jest dzień, kiedy uśmiech na Twojej twarzy nie schodzi. Jest to czas dobrych wiadomości, w spotkaniach mogą być jakieś miłe atmosfery. No po prostu dzielisz się z innymi osobami tą radością, którą w sercu gdzieś tam masz. Może to być też taki czas, kiedy z kimś się spotkasz i będzie dla Ciebie ktoś bardzo miły. Dzisiaj też zakończenie trudności, dobre telefony. I, no i też bym powiedziała, że na przykład z kimś możesz rozmawiać na temat Waszej przyszłości. Relacja, partnerstwo, bliskość i wyznanie, poczucie, że jest to osoba odpowiednia. Albo jeżeli jesteś samotna, to na przykład w dzisiejszym dniu jakieś zapoznanie kogoś, albo po prostu wyjście na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie, które będzie dla Ciebie bardzo miłe. Jeżeli chodzi o pieniążki, swoboda i lekkość. Dzisiaj oddajesz się wszechświatu i mówisz, niech się dzieje to, co ma się zadziać. I naprawdę będą dobre rzeczy, bo ktoś do Ciebie zadzwoni i pomoże Ci rozwiązać jakąś może trudniejszą sytuację. Ktoś też do Ciebie rękę wyciągnie. W dniu dzisiejszym wiele dobrych rzeczy. No a dwójka, co ma dwójka? Oczekujesz jeszcze i możesz nie dostać jakiejś odpowiedzi. Dzisiaj to będzie czas jeszcze nie zakańczający, nie zakańczający jakiejś rzeczy. Dzisiaj na przykład możesz czekać na telefon, ale powiedzmy ktoś coś przekłada. Dzisiaj może na przykład em, czekać na jakąś wiadomość, ale jej nie dostaniesz, tam się coś przesunie w terminie. Może jeszcze być, że na przykład czekasz na właśnie na spotkanie z kimś, co powinno się odbyć, a jeszcze dzisiaj ktoś przekłada terminy, tak? Dzisiaj jeszcze nie jest do końca spełniona jakaś rzecz, ale nie mówmy, że będzie to coś złego. Natomiast niecierpliwość też tutaj jest u Ciebie. Możesz czekać na przykład na jakiś list, przyjdzie w przyszłym tygodniu. Możesz czekać na jakąś ostateczną wiadomość, dojdzie dopiero do Ciebie za jakiś czas. Dzisiaj jest czas oczekiwania. Oczywiście możesz też Ty spróbować coś zrobić, ale jakaś osoba nie będzie na coś odpowiadała. Dzisiaj możesz na przykład nie dostać odpowiedzi, powiedzmy w pracy, albo, albo coś robisz, ktoś nie zdąży tego dokończyć. No i też jeszcze czekasz, aż ktoś coś zaakceptuje. Przelewy mogą nie dochodzić do Ciebie, bądź oczekujesz na to, czy dostaniesz, nie wiem, może tam podwyżkę. Mogą też Cię czekać jakieś rozmowy w pracy, które wcale nie będą złe, ale w dniu dzisiejszym jest czas oczekiwania. Koniecznie daj znać, co w tym dniu Cię spotka. Pozdrawiam, Ariada Iris.